Super praca sztuka, naprawdę. Super robota. Jak Paweł droga? Wszystko ok? Wszystko w porządku? Dobrze. To najważniejsze, zdrowie jest.
Omelette du fromage.
To oni nie je.
Trenerów nie na E D B uczyło.
Nie, trener nie kojarzę.
Trenerzy Błękitnych Wronek to byli.
Grabata macie dzisiaj palić po twojej stronie.
Na, na ławce. Ja już myślę o odnowie. No. Ja już myślę o odnowie.
Ale ten, te łuki to...
Polewaczka by wjechała, tak? Trochę ciasno by było po prostu.
Jak tor?
Nie, nie, to nie.
Przyczepnie?
Właśnie twardo.
Twardo?
Się odkryje, nie, nie, to tak nie może być.
Piłkarz przyjeżdża na mecz, sprawdza <laughs> tor zamiast murawy.
Nie, to nie ma żadnego żadnego To jest twoją gwiazdą?
Gwiazda ulubiona. No ty.
Jestem twoją gwiazdą kamery?
No ty zawsze coś, no bo ty już dzisiaj, już, już dzisiaj materiał cały zrobiłeś.
Nie.
To jest ten, że po porażce każdy powinien mieć w sobie powód do tego, żeby szybko dojść do refleksji.
Trzeba selfie sobie zrobić. Trzeba.
Trzeba. Trzeba.
My pomagamy sobie, powodzenia ekipa. Ej, mikrofonczyk. Ludwik, weź mikrofonczyk, bo tam wisi na wieszak.
Po której stronie?
W drugą stronę działa.
Idziemy tutaj bliżej kibiców, tak?
Jest! Brawo, Seba!
Wiesz co, no już przed rzutem karnym e, pomyślałem o tym rogu, że, że chcę w ten róg pójść akurat i, i to była akurat moja zamierzona decyzja. To, że się udało obronić ten karny, no super, bo, bo no, <clears throat> pomogłem drużynie, wywieźliśmy naprawdę e, zwycięstwo stąd i przechodzimy do następnej rundy pucharu.
Jak oceniam to spotkanie? Yy, uważam, że od początku stwarzaliśmy sobie bardzo dużo sytuacji. Niestety nie potrafiliśmy tej, tej, tych sytuacji zakończyć bramką. Yy, przyszło do rzutu karnego, wykorzystałem kolejnego, cieszę się, że zespół mi, mi pozwolił je wykonywać. Yy, później mieliśmy też sytuację, nie wykorzystaliśmy, przeciwnik stworzył sobie rzut karny w drugiej połowie. Mamy bramkarza, po to jest, żeby nam pomógł. Wasyl, Wasyl fajnie się zachował, obronił tego karnego. Później już kontrolowaliśmy, przeciwnik jakoś sobie nie stworzył sytuacji i jesteśmy dalej w pucharze.
To, że dzisiaj w miarę dobry mecz zagrałem, to nie znaczy fakt, że, że, że będę bronił w lidze. To są decyzje e, trenera bramkarzy, to są trenera <clears throat> naszego głównego i decyzja, jaka by decyzja nie była, ja ją będę szanował, a z Mateuszem jest zdrowa rywalizacja, więc, więc decyzja tylko i wyłącznie należy do trenera, a, a ja jestem po prostu gotowy na to, żeby, żeby wejść do bramki i bronić.
Tak się bawi i wygrywa K S Pogoń! Tak się bawi i wygrywa K S Pogoń! Tak się bawi i wygrywa K S Pogoń! Brawo!